Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, to jest drugi odcinek z Path of Exile. E, to jest moja nowa bohaterka. Teraz kilka rzeczy chcę wam jeszcze pokazać, zwłaszcza ci, tym, którzy są <laughs> zainteresowani w ogóle. E, mroczny klimat, trup ściele się gęsto. E, jak widać, mam tutaj e, czarownicę o wdzięcznym imieniu Chuda Ladacznica. I teraz kilka rzeczy chcę wam powiedzieć. Po pierwsze, kamienie, które mamy właśnie w broni, awansują. Na przykład tutaj, zobaczcie, jest co? pięć do dziesięć damage, ale ten kamień mi awansował i następne mam pięć, osiem. Teraz wystarczy, że kliknę. Proszę bardzo. I uwaga, już mam siedem, jedenaście, a tutaj mam sześć, dziewięć. Także to wszystko awansuje równo z nami. Do tego, ja może sobie wymienię te buciorki. Takie kierpce lepsze będą, dobra. Do tego, słuchajcie, czy to jest tak. Czarami się identyfikuje. To jest praktycznie jak ktoś grał w Diablo, to dziesięć do odporności. Armor dziewięć, a tu mam osiem. Dobra, założę sobie takiego. Mam kilka czarów tutaj, no jako czarownica, więc kulą ognia może. Dodatkowo takim czymś yy, zamrażającym. I teraz... No i słuchajcie, yy, mam dwa punkty do wydania w tym fantastycznym, wspaniałym <laughs> drzewku. Yy, dobra, i teraz tak, no jest to ewidentnie najlepsze drzewko rozwoju postaci, jakie w ogóle chyba w grze stworzono. Tak jest, każda kropeczka to jest punkt, później są połączenia, dodatkowo są takie, powiedzmy, większe kółeczka, to jest po prostu jakieś tam umiejętności lepsze i trzeba do nich właśnie dążyć różnymi ścieżkami. Po drodze mamy różne rzeczy, wybieramy sobie, która ścieżka dla nas będzie odpowiedniejsza, no i jeszcze mamy takie wielkie kule, no to to już daje naprawdę niezłe bonusy. Z tego miejsca zaczyna się czarownica, więc pierwsze dwa punkty są naprawdę rewelacyjne, mianowicie to mana regeneracja czterdzieści procent aż, więc to biorę od razu. I teraz tutaj mam do wyboru osiem procent maksimum mana, tutaj jest inteligencja plus dziesięć, a tutaj jest szesnaście procent podnosi mi obrażenia. Ja na razie zrezygnuję, później dopiero sobie dojdę mniej więcej, gdzie tutaj chciałbym być i nie wiem. No ale to musiałem wziąć czterdzieści procent, słuchajcie, do regeneracji many, no to jest rewelacja.
Dobra. Jest. I teraz spróbujemy. Tu jest boss. Gdzieś, więc spróbujemy sobie. Ja akurat mam dobrze, bo wziąłem taką łapkę, widzicie? Na dłoni ona ma takie, takie kolce. I to jest dosyć fajny przedmiot, który inną postacią znalazłem. Także mogę walkę wręcz robić. Dobra, tu gdzieś był mały boss. Taka baba wredna. O, jest. Patrz, patrz. Jest. <laughs> Dobra, co tu dali? Mądrości, zbroja płytowa. O, tragedia. Jeszcze pewne rzeczy. Patrzcie, tu są takie skrzynki. Ogniem to ja w ciebie ogniem. Proszę bardzo. <laughs> Dobra, słuchajcie, o, coś tutaj są rękawice jakieś. Kolejny. Nie ma w tej grze waluty, także często płaci się tymi scrollami mądrości. Zobaczymy, jakie potworesy się pojawią. O, kurka wodna. O nie, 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 nie. Dobra. Jest. Scroll portalu, czyli można oczywiście do miasta sobie wracać. No i tutaj pewne rzeczy są jeszcze, także teraz wam pokażę zupełnie coś innego. Dobra, or Transportation, Portal, Scroll. Yy, tutaj jakieś tam znowu rękawice. Ring, czyli pierścionki, mało miejsca zajmują w ekwipunku. Ekwipunek wygląda dokładnie jak w Diablo <laughs> praktycznie, także yy, wiecie, no. Amulet, proszę bardzo.
Mana. Buteleczka many. Dobra. Butelki, bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, nie zużywają się od razu. E, to jest niesamowite. Tylko po prostu się napełniają w miarę jak rozpieprzamy potwory. I te butelki również mają właściwości magiczne. Można sobie je później wymieniać. Ja tu mam takie zwykłe oczywiście. No i decydujemy. Możemy pięć butelek mieć w pasku, prawda? Te butelki mają coraz większą pojemność, coraz lepiej się tam napełniają i tak dalej. Naprawdę super sprawa. Dobra. Jedziemy dalej. Okej, co tu jeszcze jest? No ci z was, którzy zaczęli grać, bo pierwszy filmik był na dużym kanale, to sobie chwalą tą grę. Nawet wczoraj z jednym e, z kolegów pograliśmy sobie i miałem nagrać odcinek właśnie z nim, bo akurat był dostępny. Natomiast, kurczę, no... Coś wyszło z dźwiękiem nie tak. I dupsko zbite. Dobra. Oczywiście pod tabulacją diablowata mapka. <laughs> To chyba każdy zna. Dobra.
I need more mana.
Dobra. Tak naprawdę mogę nawet tymi iść tutaj e, moimi pazurami, bo pazury są niesamowite. Mają już... To jest unikat znaleziony, zaraz wam je pokażę. O. Tylko że w ten sposób mi się chyba nie szkoli ten kamień. O, zaraz wam pokażę. O, mam takie coś. Naprawdę, jak na ten poziom to fantastyczne i nie ma to żadnych ograniczeń, widzę. Dobra, zamroziło go. Okej.
No, te trupole niestety chyba lepiej na nich ogień działa. O, zdecydowanie. Tylko że mi się mana skończyła. Naprawdę regeneracja many jest yy, teraz czterdzieści procent szybsza, ale to nie wystarcza oczywiście, żeby non-stop. O, jest poziomik czwarty. Chodź no malutki, dobra. Tu jest jakieś przejście. O, i tu jest wejście do jakiegoś... Kurczę, zaraz zobaczymy. A ty co? Zniknął. No dobra. Następny. Zaraz zobaczymy, co to jest w ogóle. Okej, zrobiło się jasno. Idziemy, co tu będą za jakieś baboki. Ciągle takie... Dobra. Tu są jeszcze w wodzie. W takich miejscach zazwyczaj można znaleźć skrzynki z tymi potworami. Prosta szata to niestety mnie nie interesuje. O, ta kula ognia jak na ten poziom jest całkiem fajna. Dobra. Okej. No i dobra, teraz zobaczymy, co tutaj będzie. Proszę bardzo. Nie wiem, jaki obszar działania tego.
I need more mana.
Okej. Typowa rozgrywka oczywiście jak w Diablo. E, około, no nie wiem, kilka godzin trzeba spędzić, żeby rozkminić to drzewko, znaleźć sobie umiejętności, e, na których nam zależy i znaleźć e, taką drogę, żeby jak najmniej tych punktów wydać, bo każdy takie właśnie coś to jest e, jeden punkt. Do tego, kurczę, trzeba e, no, wybrać drogę odpowiednią, bo na przykład może nie zależy mi na inteligencji, tu jest ten, tą, ta, ta droga to jest plus dziesięć, a może tutaj na przykład jakaś tarcza energetyczna, prawda?
Eee, no i co? Może się okazać, że umiejętność, która wam pasuje, jest na przykład tutaj. Na przykład to. Prawda? Albo to. No i musicie taką drogę wybrać do tego. Eee, a jest to droga daleka, bo aż stąd, żeby wydać jak najmniej punktów i żeby pójść, e, no, ścieżką najbardziej opłacalną. <laughs> Naprawdę to jest fantastyczne. E, dobra. Widziałem tam kilku z was zaprosiło mnie do znajomych. Wszystkie zaproszenia chyba przyjąłem. To jest gdzieś tutaj? Nie. Zaraz, zaraz. Gdzie to było? O. Tylu mam znajomych na razie. Dziesięciu. Gildia żadna tam nie należy. No, dziesięciu znajomych mam. E, także jak tam gracie, to spokojnie możecie mnie zapraszać. O, jest skrzyneczka. Najpierw sobie z tymi poradzę. Dobra, zobaczymy, co tutaj dadzą. Scroll porta- portalu, ok. Dobra. Są jakieś potworesy. O, z tymi szybko idzie, bo są dystansowi i stoją w miejscu. O, kurka wodna, żółte, żółte, żółte. Już się pojawia <laughs> ten dreszczyk emocji, tak jak z tego. Z diabełka.
Too much clutter.
Okej, za dużo. Co to takiego jest? Kurczę, gdzie to żółte? Nie, no pała taka, ale dupa. O dziwo już zidentyfikowane. Nie wiem dlaczego. Nie no, taka pała to mnie nie bardzo interesuje. dwadzieścia siły potrzeba zresztą. Pamiętajcie, że w ten sposób również się rozwija. Na przykład siła i inteligencja dla tej. Tutaj też inteligencja, jak ktoś chce tędy iść. To jest naprawdę łebsko pomyślane. <laughs> Dobra. No niestety, zawód wielki. Zamiast fajnej różdżki, butów, czegokolwiek dla czarownicy, dla mojej chudej ladacznicy. O, pięknie dostają. Dobra.
I need more mana.
No niestety, to się zużywa szybko. O, jest jakiś lepszy gościu. O, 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 o. Niedobrze. Spieprzam. Hmm?
Dobra. Tylko z nim chcę walczyć. Jego ręcznie załatwię. Dobra, dobra. Ciebie, gościu, ręcznie załatwię, tylko życie mi się niech odnowi. Puść to, no, puść to dziadostwo. Jest. Daj coś, daj coś. Dobra. A, to związane z questem.
Too much clutter.
O kurde, dobra, amulet jeszcze jeden. Czyli teraz tak. Mogę sobie użyć portal. Znamy wiadomo z jakiej gry. <laughs> Dobra. Ehm, teraz tak. Trzeba tutaj...
Still alive, are we?
Sprzedajmy. To, jak widzicie, wszystko na takie skrawki różnych rzeczy. No nie będę tego identyfikował. Szkoda mi czarów. Jak to pewnie zdam, to jakieś coś lepszego będzie. A, tutaj dziesięć takiego. Dobra. No, to też mogę sprzedać. Dobra. Sprzedałem. Teraz wrócę tam. A to co? Jakiś gościu, dobra. I teraz to podniosę. Tak jest. No, to sobie wezmę, od razu sobie posprzedaję też tutaj różne rzeczy. Miałem jakiś naszyjnik, o. dwadzieścia procent regeneracja many, a ja co mam? dwadzieścia dwa procent, no dobra. I jeszcze raz portal sobie zrobię. I jak widzicie, dostałem tutaj skrzynkę z tymi medykamentami. Teraz jak ją oddam, prawdopodobnie nowy czar dostanę. Nowy kamień.
A medicine chest.
A nie. Widzicie, mam do wyboru butelkę. E, mam takie słabe butelki, a tu już są lepsze, a z takimi skrzydełkami czterdzieści procent podnosi e, szybkość poruszania się. To jest dla mnie idealna sprawa. Tak jest, wziąłem. Teraz patrzcie się. Tą buteleczkę sobie, znaczy tak, tą sobie przełożę tu. Albo nie, niech będzie tak. Dwie z życiem, dwie z maną i jedna właśnie z tym.
Jak piąteczkę użyję, uwaga. O, nie mogę, bo mam nie ten. Co ty chciałeś?
So, you managed to sell.
Proszę bardzo. <laughs> Nowe umiejętności. Wybuch zwłok. Znamy z Diablo oczywiście. Co ja tu mogę sobie wybrać? Pułapka ogniowa. Ice Nova. To może być niezłe. Zobaczymy. A to? Spark. Spark, czyli iskra. A to Freezing Pulse. Eee, czyli albo to, albo Ice Nova. Co tu jest? Dobra, wezmę to. Czy mogę gdzieś wtrynić w buciory? Dobra. Zaraz to sobie przetestujemy. Ty, ty gościu, masz dla mnie jakieś zadanie?
Animals don't seem to rise up.
Ja tego nie czytam, słuchajcie, ponieważ yy, kiedyś już sporo
The scavengers.
What little help I can offer is yours. Best else shipped or it's belly.
yy, to przeczytałem. Nie, nie, nie idę tutaj pierwszy raz.
Tuckley's as good a man as you can find on this.
Teraz sprzedamy też część tego wszystkiego. Akceptuję. Te rzeczy można tu zostawiać. Jest tu naprawdę, w porównaniu do Diablo jest tu sporo miejsca. Sobie to wszystko zostawię. To jest taka waluta jakby, no nie wiem, z tego można różne rzeczy robić. Dobra. Tu jest mapeczka. Tu są dwa, dwie kolejne misje, które mi się pojawiły. Zobaczymy, co to jest ta moja... Okej, czy ja pod piątką już to mam? Tak jest. Widzicie, jak szybko teraz? To jest tylko pięć sekund, ale te pięć sekund na pewno uratuje nieraz życie. A teraz moja nowa umiejętność. Yy... Cholera jasna, wziąłem to samo, co miałem. <laughs> Jakie jaja! Wziąłem to samo, co miałem już. No kurka wodna. Oczywiście, słuchajcie, tego można... E, tego można naprawdę... A to co? Jest jakiś wrak. Tu jest was dużo, więc ja was tak zgromadzę i teraz.
Dobra. No nic, tym humorystycznym akcentem zakończymy ten film. <laughs> Słuchajcie, no niestety wziąłem to samo, będę musiał... No ale tego jest dużo, naprawdę tych umiejętności jest dużo. No cóż, mam nadzieję, że film wam się podobał. Drugi odcinek. Jak widzicie mnie w grze, to tam piszcie. To coś razem zagramy i tak dalej. A na razie żegnam się z wami. Do usłyszenia.